W Zawadzie odbywały się prace związane z usunięciem konarów stwarzających zagrożenie dla użytkowników biegnącej tu drogi powiatowej. To odpowiedź Nadleśnictwa i Starostwa Powiatowego w Dębicy na postulaty mieszkańców, którzy zgłaszali przypadki, gdy podczas burzy lub z powodu silnych porywów wiatru gałęzie rosnących na skarpie drzew łamały się i spadały na chodnik albo jezdnię. O to, aby rozwiązać problem, zabiegał m.in. gminny radny z Zawady.
Wreszcie ten wniosek został pozytywnie rozpatrzony dzięki i starostwu, i nadleśnictwu Dębica i przystąpiono do realizacji i do wycinki tych drzew, co na pewno poprawi się bezpieczeństwo.
Prowadzone prace powodowały niewielkie utrudnienia w ruchu, ale jak tłumaczy Andrzej Trzeciak, powiatowy radny, a zarazem leśniczy z Nadleśnictwa Dębica, nie można było tego uniknąć. W przyszłości należy się również spodziewać kontynuacji podobnych działań.
Jest to miejsce bardzo trudne. Są media w postaci telefonów, prądu. Poza tym bardzo ruchliwa droga, chodnik. Także no nie możemy sobie pozwolić na taką zbyt zakrojoną, szeroką akcję. Musimy robić to po troszeczku, ale sukcesywnie i systematycznie.
Za realizację prac w Zawadzie odpowiada Nadleśnictwo Dębica, które wykonało to zadanie przy wsparciu powiatu dębickiego.
Chciałbym też podziękować wszystkim służbom, które bardzo sprawnie odpowiedziały i zaangażowały się w tą akcję. Też dziękuję przede wszystkim radnym, którzy od wielu lat zabiegali o tą wycinkę, o to obcięcie tych gałęzi. Mam na myśli tutaj pana Tomasza Bukowskiego, radnego gminy Dębica, pana Andrzeja Trzeciaka. Także dziękuję wszystkim tym, którzy zaangażowali się i naciskali, krótko mówiąc, żeby to zrobić jak najszybciej.